Każdy biznes online chce zostać zauważony przez potencjalnych klientów. Twój pewnie też. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o reklamie na Facebooku i Instagramie, to ten odcinek Biznes Vloga jest dla Ciebie. Cześć, jestem Agnieszka Pojda z worqAssist i zapraszam. Publikując treści w social mediach dla zobrazowania spójrz tutaj na Instagram i głównie na tym medium skupimy się w tym odcinku, masz różne możliwości dotarcia do swoich obecnych, jak i nowych odbiorców, którzy w przyszłości, mam nadzieję i życzę Ci tego z całego serca, zostaną Twoimi klientami. Te możliwości nazywamy Twoim zasięgiem, a dzielimy je na dwa rodzaje: zasięg organiczny i zasięg płatny. Zasięg organiczny jest bezpłatny, ale nie darmowy w rozumieniu pieniężnym, na przykład zero złotych, zero minut wykorzystanego czasu. Działając organicznie, tworzysz wartościowe treści, dobierając do nich pasujące pod Twoje zdjęcie i opis posta hasztagi, podejmujesz także inne kroki, dzięki którym pojawiasz się wysoko w feedzie swoich odbiorców i ze swoimi postami, reelsami i w pierwszych kilku relacjach danego dnia. Specjalnie używam tutaj stwierdzenia, że jest to zasięg bezpłatny, ale nie darmowy, bo jeśli tworzysz swoje posty, relacje, reelsy zupełnie samodzielnie i nie ponosisz tego kosztu, na przykład zatrudnienia kogoś do pomocy, to i tak za nie płacisz. Płacisz za nie swoim czasem. Jednak oczywiście możesz mieć także wsparcie wirtualnej asystentki z worqAssist, gdzie pomożemy Ci ustalić spójny harmonogram treści, przygotujemy dla Ciebie układ Twojego feedu na Instagramie, pomożemy Ci stworzyć teksty, grafiki, dobrać odpowiednie hasztagi i zaplanujemy do publikacji w odpowiednim momencie. Jeśli takie rozwiązanie Cię interesuje, to w opisie tego wideo znajdziesz link oraz maila kontakt małpa worqassist kropka com, na którego możesz się odezwać. Chętnie Ci pomożemy. Drugi rodzaj zasięgu to płatny zasięg, który polega na zakupie reklam na Instagramie, Facebooku. Jaki rodzaj zasięgu wolisz? Strzelam, że ten organiczny. W końcu może i masz czas, ale musisz go poświęcić na przygotowanie materiałów. Jednak co jeśli działasz, tworzysz te materiały, udostępniasz, jesteś codziennie na tym Instagramie, robisz relacje, robisz live'y, dwoisz się, troisz się, a nic się nie dzieje? Spadające zasięgi organiczne. Dzisiaj już każda platforma mediów społecznościowych ma swoje algorytmy. Kiedyś były one łatwe do rozgryzienia, ale <laughs> staje się to coraz trudniejsze, niestety. Stąd na przykład na Instagramie zasięgi co rusz lecą nam na łeb, na szyję. Jak zatem możesz docierać do nowych odbiorców? Rozwiązań jest kilka. Możesz nadal próbować działać kroczek po kroczku z nowymi treściami i dorzucić do nich jakieś recyklingowane treści. Możesz także pójść w reklamę płatną. Albo możesz połączyć najlepiej obie te opcje.
I dzięki temu, działając jakby w obu tych zasięgach, i płatnym, i organicznym, zdobywasz nowych obserwujących i angażujesz ich zasięgiem swoim organicznym w życie Twojej społeczności na Instagramie i Facebooku. Reklama jest wszędzie. Dosłownie, reklama jest wszędzie i możesz ją od ręki włączyć na Instagramie. Wystarczy, że wejdziesz sobie w swój feed, na przykład postów na Instagramie, na swoim koncie i wybierzesz dowolny post z aktywną opcją promuj i klikniesz w nią. Przejdziesz wtedy bardzo szybkie, krótkie kroki, które pozwolą Ci na włączenie reklamy. Dosłownie bez jakiejś nie wiadomo jakiej wiedzy. Taka jest prawda. Możesz także założyć sobie konto i wejść w swojego menadżera reklam na Facebooku, połączyć go z Instagramem, a wtedy zyskujesz dostęp do mnóstwa genialnych opcji i takich bardziej doprecyzowanych narzędzi, które pozwolą Ci dotrzeć do tego Twojego konkretnego klienta. A jeśli potrzebujesz pomocy w tym, żeby to wszystko ustawić, swojego menadżera i tak dalej, połączyć to wszystko razem, razem ze swoją, z Twoją stroną W W W, to odezwij się do mnie na kontakt małpa worqassist kropka com. Chętnie Ci pomożemy w WorqAssist. Następnie, jak już wszystko masz to połączone już w menadżerze reklam, robisz grafikę. Napiszesz tekst do tej reklamy, ustawisz jej cel, grupę docelową i włączysz ją. Ale co jeśli ludzie nie widzą Twojej reklamy? Ząg. Wydawało się Ci, że zrobiłaś fajną grafikę, ale coś nie przykuwa uwagi. Reklama jest wyświetlana na Instagramie, na Facebooku, ale nikt w nią nie klika i nie widzi Twojej świetnej oferty. Ludzie czytają, a może próbują czytać jej opis, ale nie wiesz, czy w ogóle dochodzą do końca tekstu, gdzie jest najważniejszy punkt Twojej oferty. Czy byłaś w takiej sytuacji zawieszenia, że budżety lecą, a nic się nie dzieje? Skuteczne teksty i grafiki reklam na Facebooku i Instagramie. Czasami przyczyną kiepsko działającej reklamy są teksty i grafiki, którym czegoś brakuje, ale sama nie wiesz czego. I dlatego zapraszam Cię na bezpłatne szkolenie na żywo w piątek czternastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego o dziewiętnastej zero zero. Wspólnie z Sylwią Miłosz, specką od reklam, pokażemy Ci, jak ważne jest, abyś poznała swojego klienta, to jakie teksty są skuteczne i czy długie poematy sprzedają najlepiej. Zdradzimy Ci także, jak robić grafiki, które zaprowadzą tłumy na Twoją stronę W W W wprost do Twojej oferty. To szkolenie jest bezpłatne, ale uwaga, tylko na żywo, a link do jego zapisu znajdziesz w opisie tego wideo. Rób to, czego ludzie pragną.
To słowa, którymi zaczyna się jeden z rozdziałów książki, którą chcę dzisiaj polecić, czyli Growth Hacker Marketing o przyszłości P R, marketingu i reklamy Ryan'a Holiday. Ta książka może Cię naprawdę mocno zainspirować. Pokazane są w niej ciekawe case study, a przede wszystkim to, czym jest growth marketing. Nie dowiesz się z niej, jak ten growth marketing się robi, ale mimo to otwiera oczy na kilka kwestii, dlatego Cię właśnie polecam. Poza tym jest krótka, a w opisie tego wideo mam dla Ciebie link do trzech wersji tej książki: wersji papierowej, e-booka i audiobooka. I jeszcze ta książka jest dostępna w abonamencie, na pewno jako audiobook, w abonamencie w Empik Go, więc także polecam. To wszystko w szóstym odcinku Biznes Vloga. Do zobaczenia za tydzień w poniedziałek o osiemnastej i na szkoleniu w piątek czternastego października. Dzięki za dzisiaj. Cześć!